Dzień dobry, bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną poseł Szymański. Szanowni Państwo, dzisiaj o cenzurze w internecie. Tego można się było spodziewać po rządach obecnej koalicji i rządach Donalda Tuska. O rządach, które trzeba nazwać państwem policyjnym. Tego przykłady mamy w ostatnich miesiącach. Cenzura, którą rząd Donalda Tuska planuje w internecie, niestety wszystko wskazuje na to, będzie miała miejsce, ale jako Konfederacja, jako posłowie Konfederacji z tą cenzurą walczymy do ostatnich sił. Dzisiaj drugie czytanie projektu, między innymi druku 661, który mówi właśnie o tej cenzurze, która może być nakładana przez ABW. Daje ten projekt, ta ustawa da możliwości, pełne możliwości blokady treści w internecie, które będą przez ABW oceniane negatywnie. I uwaga, to jest jedna z istotniejszych spraw, bez decyzji sądu. A więc szef ABW będzie mógł blokować w zasadzie jednoosobowo treści, które nie spodobają się ABW bez decyzji sądu. Następnie odwołanie do sądu i dopiero będzie można dochodzić swoich praw. Taka sytuacja jest niedopuszczalna, to przede wszystkim atak na wolność słowa w internecie. Sprzeciwiamy się temu jako środowisko wolnościowe, konserwatywne, środowisko Konfederacji, ale w imieniu wszystkich Polaków, internautów, osób, które chcą wyrażać swoje zdanie, często krytykując obecne władze. Mieliśmy przykład ostatnio 22-latek w trakcie powodzi w mediach społecznościowych dokonał wpisu krytycznego na temat sytuacji powodziowej, działań służb ratunkowych, służb Donalda Tuska i co się stało? Został aresztowany i został na komisariacie przesłuchiwany. Takich sytuacji być nie może. Służby nie mogą mieć wglądu w nasze komunikatory i nie powinny cenzurować treści, jakie chcemy przekazywać jako wolni Polacy naszym sąsiadom, naszym kolegom, naszym współobywatelom. Szanowni Państwo, dodatkowo ten projekt wprowadza uprawnienia dla ABW, która to będzie mogła wchodzić na tereny dostawców usług hostingowych i wymagać tych treści internetowych. Co więcej, jeżeli ABW zażąda, to oczywiście te treści będą musiały być, nawet te treści usuwane przez dostawców usług hostingowych, będą musiały być dostarczone dla ABW.
Dziękujemy za oglądanie. Prosimy o wsparcie kanału poprzez subskrypcję. Do usłyszenia.